Koniec roku to czas finalizacji dla szeregu miejskich inwestycji, także drogowych. Szczególny akcent w ostatnim kwartale 2024 roku położony został na zadania lokalne niemal w każdej z dzielnic naszego miasta. Część z nich została zakończona bądź trwają badania techniczne, odbiory poprzedzające pełną przejezdność i oddanie do użytku. Pozostałe są zadaniami dwuletnimi, a ich realizacja potrwa jeszcze przez kilka, kilkanaście kolejnych miesięcy. Zadaniami zakończonymi w ostatnich tygodniach na drogach Częstochowy są m.in. przebudowa ulicy Sportowej, przebudowa pierwszego etapu ulicy Bohaterów Katynia, przebudowa ulicy Torowej czy przebudowa ulicy Bialskiej od skrzyżowania z ulicą Kielecką do Małopolskiej wraz z budową studni poprawiających odwodnienie. Po koniecznych korektach, do których zobowiązany został wykonawca, do użytku oddane zostało także nowe rondo u zbiegu ulicy Fieldorfa Nila z Aleją Wyzwolenia w dzielnicy Północ. Prace przy budowie brakującego odcinka Alei Wojska Polskiego na Aniołowie zostały de facto zakończone. Do pełnej przejezdności brakuje wyników badań technicznych nawierzchni. Trwają natomiast roboty przy ulicach Kochanowskiego, Worcella, Poleskiej i Skrzetuskiego. Rozpoczął się także remont nawierzchni w ciągu ulicy Połanieckiej na północnych krańcach Częstochowy. Istotnym elementem poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym jest kontynuacja prac przy budowie doświetlenia przejść dla pieszych.
Tego typu roboty na przełomie roku zadzieją się m.in. przy Alei Pokoju u zbiegu z Rejtana, na ulicy Obrońców Westerplatte przy ulicy Księdza Stanisława Grochowskiego, przy dwóch przejściach dla pieszych u zbiegu ulic Jana Henryka Dąbrowskiego i Jana Skrzyneckiego, przy ulicy Dąbrowskiego na wysokości Politechniki Częstochowskiej i przy przejściu dla pieszych na styku ulic Dąbrowskiego i Tadeusza Więckowskiego. Łączny koszt wszystkich wspomnianych realizacji to kilkanaście milionów złotych. Przepraszamy za utrudnienia. Budujemy dla Was.